Dzień dobry, dzisiaj robimy dwadzieścia cztery H na łóżku. I teraz nie wiem, co mam zrobić. No, ym, jak chcecie, to subskrybujcie kanał i lajka. Nie przypominam i babcia, weź mi ten przynieś ten e, picie moje, okej. Dobra. Dobra, jesteśmy na łóżku. Jak widzicie, nogi mam tu w łóżku dwadzieścia cztery godziny aż tak. Wbijajcie też na kanał mojej kuzynki Karolina Skorupska. I tam będziecie, i są subskrybujcie, ma bardzo dużo lajków, ma, nie no, nie ma, bo, nie no, więcej ode mnie subskrybentów ma trzydzieści osiem subskrypcji, tak powiedzieć można. Co będziemy tutaj robić, nie wiem, ale na razie y, to jest pierwsza, to jest pierwsza część, więc zrobimy drugą, to już będzie dwadzieścia cztery H. Ja mogę wstać na nogi jeszcze. Tylko nie. No, wbijajcie na kanał. Zapraszam. E, mój kanał temat. Nie, no nie muszę mówić, bo i tak to na kanał rzucę. Dobra, do widzenia.